Łapki wysoko i spokojnie, spokojnie.
Prawa ręka.
Uważaj, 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 go! Głowę, głowę spychaj, głowę! Pod kolana, wyjście pod nogę, pod nogę. Wysiadł, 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 Skiba, wysiadł.
Uważaj na plecy!
Nie daj nogę, wysiadł. Spokojnie, spokojnie. Nie pójdzie wysiadem. Spokojnie, uważaj na to, uważaj, bo ci się wepnie. Uważaj na, blisko szyja, blisko szyja. Tak, w drugą stronę. I odepchaj. Łapy, łapy wysoko. Łapy, łapy, łapy.
Ale spokojnie, spokojnie, Skiba.
Haku. Haki, haki od dołu.
Kiwka, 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 lewa ręka w dół.
Łapki, łapki wyżej. Broń, broń. Broń, do nogi, do nogi, Skiba. Możesz wkrętkę do nogi, idź, idź, idź za nim. Wysiadł. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu! Wyciągnij rękę, wyciągnij tą rękę! I do nogi! Masz wkrętkę do nogi!
Kurwa, ale silny skurwiel.
Do nogi! Spróbuj wkrętkę do nogi! Wyjdź! Wyjdź tym wysiadem, wyjdź wysiadem! Przeskocz, przeskocz do przodu fikołkiem! Przeskocz! Wysuwaj biodra, biodra! Biodra wysuń! Trzymaj tą... Fikołek! Fikołek do przodu, Skiba! Fikołek do przodu! Ej, no co jest, kurwa? Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Łapy, łapy, już! Idź! Wyjdź tak, idź! Idź na prawe biodro! 2 minuty poszły! 2 minuty poszły! Głowa do środka! Do środka głowa! Do środka i do góry! Do góry! Do góry pięta! Wsadź tą głowę pod piętę, Skiba! Pod piętę! Jedna noga! Do jednej nogi!
Nie daj się wpiąć!
Połowa! Połowa czasu! Połowa czasu! I trzymaj! Trzymaj pozycję! Trzymaj! Wyklucz prawą rękę! Prawą rękę pod pachę! Tak, ekstra! I trzymaj! I trzymaj to teraz! Tak, łokieć!
Łokieć, tak.
Prawy łokieć! Lewy łokieć, Skiba! Lewy łokieć, tak! Odepchaj się od głowy! Odepchaj się i łokieć! Dawaj, dawaj, nie puszczaj go! Nie puszczaj go z tego!
Wysuń w prawą kolano! Tak, ale do dosiadu, w drugą stronę! Tak, jedź! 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 Do skręta! Do skręta! W drugą stronę, Skiba! W lewo! W lewo się przekręć! I do skrętówki! Minuta! Puść to! Wybij biodrami! Piętą w łeb!
Pięta na twarz!
Pięta na twarz! 40 sekund! 40 sekund!
Uważaj na łokcie!
Lewa ręka pod pachę!
Uważaj na łokcie!
Wyklucz go pod pachę! Wyklucz rękę! Puść nogi! Tak! I wstawaj, puść! I wstań do góry! Wstań do góry!
Uważaj!
I spokój, uważaj! 15 sekund! 15!
Skiba! Zwód na dół! Zwód na dół! Zwód na dół, prawy sierp! Zwód na dół, prawa noga na głowę!
Do góry teraz!
Daniel! Daniel! Zwód na dół i coś na głowę! Daniel! Dystans, tak jest! Już lewa, tak jest, ale dalej, dalej, dalej!
Jedź, jedź, spokojnie! Poczekaj na niego, poczekaj na niego! Do prawej nogi! Wstań, wstań, wstań! Uważaj na kolano!
Łokieć, jeśli będziesz w klinczu.
Odepnij łokieć, na odejściu łokieć!
Daniel, odepnij łokieć, masz prawy łokieć!
Łokieć! Prawy łokieć! Barkiem go odepnij!
Prawy łokieć, tak jest!
Tak, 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 jeszcze raz!
Łokieć!
Jeszcze raz! I uważaj, uważaj, będzie się rzucał! Bo to tak jest! I on, poczekaj! Obciąż! Obciąż jeszcze! Na długo, na długo! Kurwa, co jest do kurwy? Bo go rozjebie tam. Come on, guys, come on. Nic nie ma, nic nie ma! Wpinaj się do podklaty albo do skręta, tak! Biodra! Biodra! Mocniej biodra wypchnij!
Up, up.
Tak, up!
Up, up! Stand up!
Stand up!
Stand up!
Refery! Jeszcze raz do nogi! Idź! Idź! Do odwrotnego! Wypnij go! Wyprostuj nogę! Wyprostuj nogę! Wyprostuj nogę i wejdź na niego! Oj, wejdź, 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 wejdź! Rękę!
Łokcie, łokcie!
Nie, nie bij, broń, broń! I kolano, kolano!
Tak!
Tak!
I dystansik!
Dystans, nie wpadaj!
Dystansik, dystansik, Daniel, złap trochę tlenu!
I czekaj, czekaj na niego! I haczyk, haczyk! Będzie wchodził, uważaj!
Będziesz...
Będzie wchodził! I haczyk, haczyk!
Odwraca się, Daniel! Dwa ciosy, chociaż dwa ciosy! Zwód i prawa ręka!
Zdecydowanie, bardziej zdecydowanie!
Tak, Daniel!
Połowa czasu, połowa czasu! Idź, wstań, wstań, wstań! I go nie puszczasz! Prawa ręka pod pachą! Prawa ręka pod pachą i go nie puszczasz już! Bij! Trzymaj go! Trzymaj go! Prawa ręka pod pachą i bijesz, bijesz! 2 minuty! 2 minuty!
Daniel, barkiem go dobij lewym, barkiem do ziemi! Uderzaj barkiem!
Pamiętaj o łokciach!
Lewy łokieć, lewy łokieć!
Lewy krótki łokieć!
Krótkie łokcie, łokieć, łokieć, łokieć!
Łokieć! Łokieć!
Nie przechodź pozycji, bij go, bij!
Obijaj!
Zaznaczaj, Daniel, zaznaczaj!
Obijaj go! Tak, obijaj go, zaznaczaj, zaznaczaj skiba!
Kolano, łokieć! Nie daj!
Świetnie! Już, Daniel, odciągnij głowę i łokieć!
Masz bok!
Tak. Wyklucz tą rękę, tak.
Minuta 15!
Kolana, kolana!
Lewy łokieć, skiba, lewy łokieć! Kolano na brzuch i do dosiadu!
Już lewy łokieć i lewy łokieć!
Masz! I bijesz go teraz!
Jedziesz!
I jedziesz z nim!
Jedziesz, Daniel!
Jedziesz, kurwa, z nim!
Jedziesz!
Jedziesz z nim! Łokcie, łokcie! Minuta! Minuta!
Łokcie, Daniel!
Uważaj!
Broń, Daniel, dawaj, dawaj! Idź, idź za nim! 40 sekund! 40 sekund!
Do góry po siatce!
Do góry, do góry, Skiba! Zrób fikołek! Zrób fikołek do przodu! 20 sekund! 20 sekund! Idź, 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 idź!
Kolano!
Wstawaj do góry!
Do góry!
Wstań do góry!
Lewy!
Uważaj, odwróć się!
Dawaj, dawaj, Skiba! Poczekaj! Idź! Posadkę, posadkę! Na biodro, na biodro! Na biodro! Tak jest! Spokojnie!
Spokojnie, on się męczy, on się męczy!
Pasywnie trzymaj! Wyciągnij głowę tylko! Wyciągnij głowę! Tak! Prawa ręka pod bark i trzymaj pasywnie, trzymaj go! Bij! Prawa ręka pod prawy bark! Prawa ręka, tak! I bijesz co jakiś czas! Tak, i bij, i bij! Wstawaj tak, za głowę, za głowę, za głowę!
Piętą!
I do nogi, do kostki, do kostki! I posadka! Na biodro, na biodro! Jeszcze raz, Skiba, to samo! Jeszcze raz zrób!
Zaboksuj luźno, dwójeczka, dwójeczka jakaś, Daniel.
Traf go, on nie czuje dystansu już! Nie czuje dystansu!
1,5 minuty! Prawym, wiepcie prawym! Uważaj, broń, broń!
Nie daj się, nie!
Wyskocz, wyskocz! Kolano.
Kolano jak będzie głowa. Albo łokieć, kolano albo łokieć. Dobrze.
Kolano, uważaj na kolano, tak.
Łokieć prawy możesz, jeśli obronisz nogę.
Obroń nogę najpierw, obroń nogę, bo będzie szarpał ją. Będzie on szarpał.
A.
Wybroń, wybroń, przejdź za niego. Idź, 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 idź za tym, idź! Uważaj na omoplat, uważaj na trójkąt.
Wyciągaj go!
I trzymaj, uważaj, głowa do góry.
Do góry!
Głowa do góry.
Góry!
I teraz i bij, bij teraz.
I obijaj!
Jesteś niezagrożony, bij.
Usiądź!
Zepnij, zepnij za kostki, zepnij za kostki.
I od razu z mocnym ciosem.
I od razu wieprze.
Od razu bardzo mocna bomba.
I bij go od razu. Masz, tak, trzymasz, no bij go na tę mordę. Tak, masz gardę, nie puszczaj go.
Tak jest.
Łokcie! Bij go, Skiba! Utrzymaj tą połowa czasu. Połowa czasu jest. Utrzymaj tą pozycję. Połowa czasu. Bij, bij, Skiba, bij, żeby nie podnieśli. Co jakiś czas bij, nic ci nie grozi. Tak, dół, góra, dół, góra. Żeby nie podnieśli tego, Skiba, bij. Pracuj, pracuj, bij. 2 minuty zostały.
Tak jest.
Łokieć na korpus. Łokcie od środka. Tak, i bij, i bij, i bij. Bij, bij, nie podniosą.
I łokcie,
Łokieć, łokieć prawy, Daniel. Dynamiczny uderzenie łokciem.
I teraz łokieć z góry, łokieć! Łokieć z góry!
Tak jest, Daniel.
Tak, jebaj go łokciem!
Rąb łokieć.
Łokcie, łokcie, tak, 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 tak!
Łokieć, łokieć, tak, tak, tak. Poszła farba, Daniel.
1,5 minuty!
Poczuł ten łokieć.
1,5 minuty! Tak, przejdź nogę, tak, ekstra!
Prawa ręka!
Wyszarp łokieć! Wyszarp rękę dynamicznie! Dynamicznie do góry! Dynamicznie i z ciosem na dół! Uważaj, bo się będzie zrywał do kimury!
Uważaj, bo
Będzie się zrywał zaraz!
Uważaj, bo się zerwie zaraz.
Zaraz się zerwie, uważaj! Uważaj! Tak, zabiegaj, zabiegaj tam! Zabiegaj w drugą stronę! Minuta! Minuta czasu!
Tak jest.
Tak, pracuj tym łokciem, cały czas delikatnie pracuj tym łokciem, tak jest.
Łokieć, łokieć! Łokieć! I łokieć, łokieć, łokieć! 45 sekund! Wyjdź prawym kolanem do dosiadu! W naszą stronę, Skiba, w naszą, w naszą!
Naszą.
W naszą, nie w tamtą!
Prawa noga do nas.
Wróć! Prawe kolano do nas, Skiba!
Tak,
Prawe do nas! Tak! Tak jest!
Tak jest.
I teraz!
Wszystko od siebie.
Jebaj go, kurwa! Dawaj, bij go! 30 sekund! 30 sekund!
Zaznaczaj. Łokieć, łokieć, Daniel, łokieć! Prawy łokieć!
Tak, tak, tak! 20, 20 sekund!
Nie daj tego, nie daj.
15! 15! Kolano! Kolano! Kolano!
Kolano prawe, Daniel! Prawe kolano, Daniel, na głowę!
10!
Świetnie!
Einstimmiger Sieger nach Punkten aus der Roten Ecke, Nenad Avramovic.